Czy zagubiłaś się w byciu dla innych? Czy zdarzało ci się, że mówiłaś tak, chociaż bardzo chciałaś powiedzieć nie? Czy godziłaś się na coś, co wiedziałaś, że nie jest dla ciebie dobre i twoje ciało mówiło nie, albo twoja dusza mówiła nie, a ty jednak mówiłaś tak i zgadzałaś się, bo przecież tak wypada, bo tak trzeba, bo my mamy być pomocne, dobre i mamy być dla innych. Tak, ale nie kosztem siebie. I jeżeli do tej pory byłaś dla innych, a zapomniałaś o sobie, to po tych nastu albo dwudziestu, albo trzydziestu latach możesz czuć e, się sfrustrowana, możesz czuć się smutna, możesz czuć, że straciłaś ile, ileś tam lat. Ale chcę Ci powiedzieć, że w każdym momencie możesz wybrać inaczej. I w każdym momencie, niezależnie od tego, w którym miejscu jesteś w swoim życiu dzisiaj, albo ile masz lat, możesz zacząć wybierać siebie. Jeżeli chcesz zacząć wybierać siebie, to ja zapraszam Ciebie na konsultację sześćdziesięciominutową ze mną, gdzie przyjrzymy się Twojej sytuacji i gdzie powiem Ci, jak mogę Ci pomóc w Twoim indywidualnym przypadku. Ja pracuję z kobietami takimi jak Ty i w pracy jeden na jeden, tej głębokiej, holistycznej pracy, którą już od dwunastu lat robię z kobietami, e, uczę kobiety przede wszystkim, jak stawiać siebie na pierwszym miejscu bez winy i wstydu, jak zacząć mówić nie, jak być asertywną, jak stawiać granice, jak oddzielać to, co jest moje, od tego, co tobie kompletnie nie odpowiada. Jak przestać żyć na autopilocie, jak przestać stawiać inne osoby, czy to będzie twój partner, czy to będą twoje dzieci, czy nawet, nie wiem, to będzie twoja firma, że ciągle wszystko jest ważniejsze od ciebie. I wiesz, ja pracuję również z medycyną kwantową. Wszechświat jest naszym lustrem. Jeżeli ty postawisz siebie na pierwszym miejscu, to wszystkie te inne klocki i sytuacje zaczną się układać. To wszystkie puzzle zaczną się układać w inny sposób, ponieważ ty zaczniesz być dla siebie priorytetem. I zobaczysz, to jest taki czas, kiedy ty stawiasz się do swojej prawdy, do swojej autentyczności, do swoich wartości, które są dla ciebie ważne. Wtedy zaczyna naprawdę dziać się magia. Więc jeżeli to, co mówię, rezonuje z tobą, zapraszam cię na to niezobowiązujące sześćdziesięciominutowe spotkanie, gdzie w bezpiecznej przestrzeni przyjrzymy się twojej sytuacji i powiem ci, jak mogę ci pomóc.